Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Gromadzimy się w tym szczególnym miejscu na sprawowaniu Najświętszej Ofiary, ponieważ w najbliższym tygodniu wypada wspomnienie świętej Kingi, Pani tych ziem. Chcemy jej oddać cześć, chcemy popatrzeć na jej życie i spróbować w naszym życiu naśladować świętą Kingę. Pozwólcie, kochani, że skieruję do was kilka słów komentarza do tej dzisiejszej Ewangelii, bo rzeczywiście jest ona szczególna i piękna. Chrystus mówi do apostołów, ale pewnie i do nas wszystkich. Idźcie na miejsce pustynne, sami, osobno i wypocznijcie nieco. Chyba do wypoczynku nie trzeba nas zachęcać, ale czy tak jest na pewno? Wiemy, że pracowitość jest cnotą, ale i tę cnotę możemy w swoim życiu zniekształcić, a wówczas nasze postępowanie będzie miało znamiona pracoholizmu. Chyba w dzisiejszych czasach wiele osób jest dotkniętych tym właśnie, powiedzmy, mankamentem, tą wadą, która, można powiedzieć, nie pozwala człowiekowi rozwijać się duchowo. Przyszliśmy tutaj w to miejsce, może nie pustynne, ale na pewno miejsce szczególnego odosobnienia. Zostawiliśmy gdzieś tam za sobą nasze miejsca pracy, gwar, ruch. Zostawiliśmy to wszystko, aby tutaj być bliżej Boga. Odpocznijcie nieco, mówi Chrystus do apostołów i do nas. A więc zwolnijcie tempo swojego życia.
Zatrzymajcie się na chwilę, pomyślcie, dokąd biegniecie, pomyślcie o Panu Bogu.